Wybija się na drugą stronę. Klimat. No mi się kojarzy tylko z czymś, co można stworzyć. To już samo się sugeruje, że klimat można, nie wiem, manipulować, tworzyć, poprawiać, naprawiać klimat można? Przez co? To znaczy, <laughs> wszystko zależy od finansów, tak? Czyli bawienie się w bogów, poprawianie natury, sterowanie pogodą, tworzenie wiatrów, tak? Tworzenie deszczy, bo klimat. Można wywołać suszę? Można. Można wywołać deszcz? Można. Można wywołać trzęsienia ziemi? Można. Można tornada wywołać? Też można. To jest wszystko klimat. To jest nic innego jak ukryta nazwa, pogoda, tylko że inaczej nazwana. Nie wiem, po co oni popodpięli pod to. Co innego gospodarka wodna i kanalizacji, to ja rozumiem. Spółka od zarządzania wodami i ściekami. Koniec, kropka. A ten klimat po co wsadzili? Po to, żeby, nie wiem, co? Wpływać na klimat? No trzeba Bugaj. Czyli dobrze wracam. Wpływać na klimat. Jednoznacznie. Nie. To jest chore wszystko. Tutaj muszę wjechać. Nie wrócić. To jest odnoga ulicy Darwina. Wszystko chore. Klimat, energia. Co ma piernik do wiatraka? Kiedy to wypełzło? Kiedy to się narodziło?
Kiedy to się narodziło, ta spółka miejska? To jest narzędzie bat na nas, żebyśmy byli posłuszni. Że jesteśmy czegoś, że my jesteśmy winni zmianom klimatycznym. To jest po to, że są ekstremalne warunki pogodowe mogą się pojawiać. To jest wszystko nasza wina. To przez to, że nie segregujemy śmieci. Przez to, że palimy drewnem w kominkach. Przez to, że wchodzimy do lasów. Że za dużo węgla dajemy do utylizacji. O, to już w ogóle temat rzeka. Płacimy za wywóz śmieci, za które tak naprawdę to nam powinni płacić. Wyobraźcie sobie, że przyjeżdża do nas, że jesteśmy taką kopalnią. Każdy człowiek, który płaci 35 zł za wywóz śmieci miesięcznie, każdy człowiek mieszkający w Krakowie płaci 35 zł miesięcznie za wywóz śmieci. I podjeżdża do niego taki wagon raz na miesiąc. Tak? Załóżmy. I sobie odbiera te śmieci od nas. My zapłaciliśmy za to, żeby przyjechał taki wagon i pobrał od nas węgiel. Tonę węgla. My płacimy za to, że on odbiera od nas, zabiera od nas ten surowiec w postaci węgla, a on sprzedaje go jeszcze dwa razy drożej. I na tym zyskuje dwa razy. Bo robi z niego, po prostu, robi z niego pożytek na swój sposób. Grębałowska. Tu jest ulica Geodetów. Ale wracam tak jak jechałem.
My płacimy za wywóz śmieci 35 zł od osoby miesięcznie. Czy się to komuś podoba, czy nie. Przyjeżdżają do nas ludzie i zabierają te śmieci. Robią z tego, co chcą. Mogą to spalić, mogą to sprzedać, mogą wytworzyć z tego prąd, mogą z tego wytworzyć ciepło. Co sobie życzą. Ale to jest surowiec. To jest paliwo. To jest normalnie paliwo. Jubileuszowa tutaj. To jest paliwo. My jeszcze musimy za to płacić. Za to, że oddajemy, nie że za darmo. Nie. My jeszcze zapłacimy za to, że ktoś odpala silnik w samochodzie i przyjeżdża do nas. Amortyzujemy, co my amortyzujemy tymi kosztami? Eksploatację amortyzujemy na naprawę samochodów? Tych śmieciarek? Po co im te koszty? No sobie przemnożcie. Milion przez 35 zł. 35 zł razy milion. To sobie przeliczcie na miesiąc. Spalarnia sobie spali, wytworzy sobie ciepło, wytworzy sobie prąd. I ten prąd można odsprzedać. Ciepło też można odsprzedać. Biznes się kręci. Wjeżdżam w ulicę Kocmyrzowską. A my nieświadomi powiedzieli nam, że tak musi być. Musimy płacić, bo śmieci to jest wiadomo. To jest jak gdyby karanie. Nas karają takim podatkiem śmieciowym za to, że kupujemy opakowania plastikowe w sklepie spożywczym. Tak. I to musimy wyrzucić. To jest karanie nas takim podatkiem śmieciowym.
Ktoś musi zamortyzować utylizację. Nie ponosi tego producent, to ponosimy my jako konsument. Wszystko jest w plastiku. Plastik, guma, papier. Te produkty zawierają węgiel i nadają się do spalenia. I jeszcze każą sobie segregować. O. Kolory pojemników. Każdy produkt, każdy śmieć do osobnego pojemnika. Nie dość, że płacimy ciężkie pieniądze za śmieci, to jeszcze musimy tracić czas i energię na to, żeby segregować. Bo butelkę trzeba sprasować. To samo jest z kartonem. Nam nikt nie płaci za to, że segregujemy. Nie, 35 zł od osoby miesięcznie. Fuh. Kończę. Jestem u celu. To tyle, jeśli chodzi o ulicę Burzową. Tu widzimy pętlę tramwajową przy Kocmyrzowskiej. Kończę. Komentujcie, co o tym myślicie. Na temat tego klimatu, śmieci, co wam przychodzi do głowy. Pozdro.